Myślisz o wyjeździe na Erasmusa do Portugalii, ale nie wiesz, którą uczelnię wybrać? W tym filmiku przedstawiamy Ci przegląd najlepszych uniwersytetów w kraju, od Lizbony po Porto. I tutaj, zanim zaczniemy, mały disclaimer. Powinieneś wiedzieć, że istnieje kilka rankingów, które mierzą właśnie poziom takiej akademickiej jakości. My opieramy się na rankingu QS, czyli QS World University Ranking, i rankingu szanghajskim, czyli dwóch najbardziej znanych rankingach na świecie. Przede wszystkim Uniwersytet Lizboński, największy w kraju, z ponad 50 tysiącami studentów i ofertą akademicką, która obejmuje wszystkie dziedziny wiedzy. Możesz tu studiować wszystko, od medycyny po prawo, od matmy po architekturę, nauki społeczne i sztuki piękne. Jest to również uniwersytet, który prowadzi wiele badań i współpracuje na arenie międzynarodowej. Sama Lizbona to miasto tętniące życiem. Ma to środowisko międzynarodowe, różne wydarzenia kulturalne, festiwale, wystawy i niesamowitą atmosferę. Bairro Alto i Cais do Sodré to klasyczne dzielnice imprezowe dla studentów. Chociaż jest to jedno z najdroższych miast w Portugalii, istnieją też opcje rezydencji publicznych, jak i tych prywatnych. Na drugim miejscu umieściliśmy Uniwersytet w Porto. Położony w północnej części kraju, jest jednym z najbardziej uznawanych na arenie międzynarodowej, a tak poza tym to ma całkiem dużo współprac z naszymi polskimi uniwersytetami. Dominuje on szczególnie w takich dziedzinach jak architektura, biologia, ekonomia, nauki morskie oraz inżynieria. Wiele z tamtejszych programów jest także wysoko ocenianych w europejskich rankingach. Porto to miasto spokojniejsze niż Lizbona, ale to nie znaczy, że ta atmosfera studencka i Erasmus Life byłby gorszy. Uniwersyteckie dzielnice barowe to na przykład Galerias de Paris czy Ribeira. Odbywają się tutaj także festiwale i koncerty, wystawy, a scena taka artystyczna, kulturowa tętni życiem. Jest to miasto bardziej przystępne cenowo niż Lizbona, co wiadomo od razu czyni ją bardziej atrakcyjną dla studentów. Trójeczka to uniwersytet w Coimbrze. Znajduje się tam jeden z najstarszych uniwersytetów w Portugalii, założony w 1290 roku. Jest szczególnie znany ze swoich wydziałów prawa, medycyny, historii i filozofii. Odegrał kluczową rolę w rozwoju myśli akademickiej w Portugalii. Coimbra jest miastem uniwersyteckim par excellence. Wszystko kręci się wokół życia studenckiego. Mają też wyjątkowe tradycje akademickie. Studenci ubrani w czarne peleryny, uniwersyteckie fado, imprezy, takie jak na przykład Queima de Freitas, jedno z największych wydarzeń studenckich w kraju. Na koniec Biblioteka Joanina, jedna z najpiękniejszych na świecie. To co ciekawe, to jest też domem dla nietoperzy, które chronią książki, zjadając owady. I to nie żart!
Na czwartym miejscu znalazł się Uniwersytet w Aveiro. Nowoczesny i dynamiczny, kładący nacisk na naukę, technologię i zrównoważony rozwój. Uniwersytet w Aveiro wyróżnia się w swojej dziedzinie inżynierii, biotechnologii, nauk morskich, komunikacji oraz projektowania. Wiele z jego programów powiązanych jest z biznesem i badaniami. Same Aveiro to dosyć urocze i małe miasto, znane jako portugalska Wenecja, ze względu na przebiegające przez całe miasto kanały. Kampus jest dość nowoczesny, dominuje tam taka zrelaksowana atmosfera, także z wieloma wydarzeniami kulturalnymi, sportowymi czy akademickimi. Koszty życia są przystępne, co czyni go idealnym wyborem, jeśli szukasz właśnie takiej świetnej studenckiej atmosfery, ale przy możliwości troszeczkę oszczędzenia swojego budżetu. Na piątym miejscu znalazł się Universidade Nova de Lisboa, znany również jako Uniwersytet Nova. Jest to dosyć młody uniwersytet, ponieważ założono go stosunkowo niedawno, w 1973, ale od tego czasu już Nova zdążyła wyrobić sobie świetną renomę. Utrzymuje dosyć międzynarodowy profil z wieloma zajęciami po angielsku. Współpracuje także z wieloma zagranicznymi uniwersytetami. Jest szczególnie silny w dziedzinie ekonomii, prawa, nauk społecznych i biznesu. Jego flagowy kampus w Carcavelos znajduje się jedynie kilka minut od plaży. Ma nowoczesny charakter, z kawiarniami, przestrzeniami startupowymi i wydarzeniami networkingowymi. Posiada również inne wydziały rozmieszczone po całej Lizbonie. Więc jeśli szukasz takiego nowoczesnego uniwersytetu połączonego ze światem i także takiego, które pozwoli Ci później znaleźć fajną ofertę pracy, to ten uniwersytet jest świetnym wyborem. Na ostatnim miejscu umieściliśmy Uniwersytet Minho z kampusami w Bradze i Guimarães. Także jeden z najbardziej przodujących uniwersytetów w Portugalii. Zajmuje się inżynierią, technologią, socjologią i psychologią. Jego podejście jest bardzo nowoczesne, stawia na praktykę i jest też bardzo związane z lokalnym środowiskiem. Braga to spokojne, ale bardzo uniwersyteckie miasto. Znajduje się tu wiele akademików, stołówek, nowoczesnych bibliotek, terenów zielonych i wydarzeń organizowanych przez samych studentów. Jest to idealne miejsce dla tych, którzy szukają miejsca przyjaznego studentom, z dobrą jakością życia i gdzie wszystko jest blisko. I to koniec na dzisiaj. Mam nadzieję, że takie informacje Ci się przydały i już wiesz, dokąd jechać, na jaki uniwersytet w Portugalii. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału i naciśnij na przycisk dzwoneczka. W polu opisu możesz znaleźć nasze inne media społecznościowe, także naszą grupę na Facebooku. A tymczasem do usłyszenia, do widzenia. Asystencie?